Witam serdecznie, Adam Onyszczuk, Piłka Podkarpacka. Piątkowe popołudnie, jesteśmy na Stadionie Miejskim Głogowi Głogów Małopolski, a moim gościem jest Andrzej Zwierzchowski, przewodniczący Kolegium Sędziów Podokręgu Rzeszów.
Witam serdecznie, dzień dobry.
No jesteśmy właśnie w trakcie warsztatów szkoleniowych dla sędziów. Powiedz, co to za szkolenie i dla kogo?
E, więc tak, no ja tylko wspomnę, że e, to jest e, realizacja kolejnego e, jakby programu, który mamy od początku roku e, zaplanowanego w ramowym planie szkoleń. E, sędziowie co miesiąc, tak jak zresztą zawodnicy, e, przechodzą e, treningi, egzaminy praktyczne, a, a to jest jeden z cykli e, praktycznych e, na zasadzie sprawdzenia umiejętności sędziów na żywo, tak? Sędziowie mają mijanki ze spalonym, mają warsztat przygotowania motorycznego, mają scenki sytuacyjne z meczy, no bo wiadomo, to też trzeba trenować. No i poddawani są różnym rodzajom testom na sprawność. Także jest to kolejny cykl i będziemy go realizować do końca rundy, a na cały rok jest rozpisany harmonogram zgodnie z wytycznymi, które żeśmy założyli sobie na zarządzie i zgodnie z tym harmonogramem idziemy w punkt dokładnie i mam nadzieję, że to się wszystko przełoży na jakość sędziowania na, na boisku oczywiście.
Jak obserwuję te ćwiczenia, no to widać, że są dość intensywne, więc tak jakby warunki meczowe.
Tak, tu jakby mamy odzwierciedlenie sytuacji meczowych, więc staramy się to przenieść na praktykę, żeby sędzia zarówno z grupy P G A, bo tutaj są sędziowie z grupy P G A, sędziowie główni, mogli poćwiczyć sobie sytuacje, z którymi się spotkają na boisku w realu, tak?
No od prawie roku jesteś szefem sędziów tutaj w podokręgu, w podokręgu Rzeszów. Powiedz, co udało się zrobić w tym okresie, krótkim czasie, ale co się udało?
To prawda, no choć jeszcze rok nie minął, rok będzie w sierpniu, <laughs> ale prawie tak, ale no, udało się dużo rzeczy zrobić. Powoli z, wprowadzamy jakby zmiany strukturalne. Przede wszystkim stawiamy na jakość sędziów, nie na ilość i będziemy dążyli. Jest to wiadomo etap czasochłonny, aczkolwiek praca, praca, jeszcze raz praca pozwoli nam na to, żeby tych sędziów jakby zdobywać nowych i, i, i stawiać na ich umiejętności. Będziemy weryfikować zarówno na boiskach, jak i na, na filmach, na klipach, na, na testach. Jest masa tego i myślę, że tym jakby tokiem postępowania. Poprawimy jakość, aczkolwiek potrzebujemy trochę czasu. Jest dużo pracy i miejmy nadzieję, że te dziesięć miesięcy, które jakby sprawuje tutaj pieczę, pozwoliło jakby zobaczyć, w którym punkcie jesteśmy i gdzie mamy braki, gdzie są te białe plamy, które trzeba jakby uzupełnić. No, jest trochę do pracy, ale dużo też żeśmy tego czasu nadrobili.
A jakie elementy właśnie trzeba poprawić?
No, jak wiesz, sędziowanie to, tak, to jest złożony element.
W skrócie oczywiście.
No jest na pewno zarządzanie do poprawy, jeżeli chodzi o sylwetkę, jeżeli chodzi o aspekty dyscyplinarne. No tutaj pracujemy jakby w spektrum kilku kryterii, no ale to jest proces złożony i wymaga, jak mówię, zaangażowania.
A co jeszcze masz w planie e, do zrobienia? Znaczy ty jako cały zespół, wiadomo, bo to nie sam to, to wszystko robisz.
Dokładnie. Tutaj jako zarząd mamy szeroko idące plany. Zobaczymy. Jeżeli czas, kadra, jaką dysponuję, pozwoli, no to będziemy to chcieli realizować zgodnie z założeniami. Nie ukrywam, że będę też chciał wprowadzić zmiany strukturalne zarówno w zarządzie, jak i tutaj w kolegium sędziów. I tak jak mówię, zaangażowanie zarządu pozwoli na to, żeby zrealizować te cele i poprawić te jeszcze bardziej jakość sędziowania. No wiadomo, piłka nożna bez błędów to by była, to nie byłaby piłka, więc tutaj jest to wpisane w scenariusz, aczkolwiek im mniej tych błędów, eliminacja tych błędów pozwoli na jakby pokazania wizerunku <clears throat> całego podokręgu, kolegium sędziów i na Podkarpaciu, i w Polsce, żebyśmy po prostu byli postrzegani jakby jako silna, mocna i, i, i sprawna grupa. I to jest główny cel, żeby tych sędziów naszych było jak najwięcej i jak najwyżej w najwyższych klasach rozgrywkowych.
I na koniec powiedz, jeżeli po takim materiale znajdzie się ktoś chętny do sędziowania, co musi zrobić, żeby się zapisać na taki kurs? Gdzie zgłosić się?
E, więc tak, to jest dobre pytanie i tutaj wszystkich zachęcam do tego, aby zgłaszali się e, nas przez stronę podokręgu e, na kursy, które organizujemy. W tym roku e, po kursie na podokręgu Rzeszów zostało blisko e, nowych dwudziestu sześciu sędziów. To i tak jest jakby uzupełnienie tych braków, które ciągle mamy. Natomiast chętnych zapraszam, zarówno piłkarzy, byłych piłkarzy, e, osoby zainteresowane piłką do, do, do przystąpienia do, do sędziowania. Jest to fajna przygoda, pasja, jeżeli ktoś się zarazi, można naprawdę bardzo fajną przygodę przeżyć, więc na stronie podokręgu jest adres mailowy i, i można się zgłaszać i, i e, e, pisać zapytania. E, następny kurs jest planowany e, bodajże pod koniec sierpnia, początkiem września, więc wszystkich chętnych serdecznie zapraszam.
W takim razie bardzo dziękuję. Moim gościem był Andrzej Zwierzchowski, szef sędziów podokręgu Rzeszów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.